Od wieków uważano, że psy mają zdolność widzenia i wyczuwania rzeczy niedostępnych dla ludzkich zmysłów. Szczególnie wyróżniały się w tej roli czarne kundle z białymi łatkami nad brwiami, które według ludowych podań stanowiły dodatkową parę oczu. Te nadprzyrodzone oczy miały być wyczulone na obecność istot z zaświatów, takich jak upiór, mamuna czy drapieżna strzyga. Gdy więc nocą burki i azory wyły i szczekały bez opamiętania, był to często sygnał, że coś nie z tego świata krąży w pobliżu. Choć mogły ostrzec swoich właścicieli, psy te nie miały możliwości bezpośredniej walki z demonami. Wyjątkiem były jednak jarchuki, niezwykle rzadkie psy, które hodowano na rozległych, dzikich stepach Ukrainy. Jarchuki były całkowicie odporne na czarną magię, a ich ugryzienie miało dla demonicznych istot skutki niemal śmiertelne. Rany zadawane przez te psy nie goiły się, ropiały i często prowadziły do powolnego rozpadu ciała ofiary. Hodowla jarchuków była jednak ogromnym wyzwaniem. Aby uzyskać idealnego obrońcę, należało wyhodować osiem pokoleń czarnych psów, a dopiero w dziewiątym przychodziły na świat szczenięta o pożądanych cechach. Co więcej, siły ciemności wyczuwały te wyjątkowe psiaki i próbowały zgładzić je, zanim nabrały mocy. Z tego powodu młode jarchuki chowano z dala od ludzkich i nadprzyrodzonych spojrzeń, najczęściej w norach zabezpieczonych odwróconą broną, która miała chronić przed czarną magią. Po roku ukrywania i dojrzewania jarchuki stawały się odporne na wszelkie zaklęcia i mogły w końcu wyjść na światło dzienne. Nic więc dziwnego, że dorosły, wyszkolony jarchuk stanowił rzadkość i był cenniejszy niż złoto. Jego obecność w gospodarstwie oznaczała skuteczną ochronę przed wszelkimi zagrożeniami ze strony sił nieczystych. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Zostaw łapkę w górę, napisz komentarz z Twoją opinią i oczywiście nie zapomnij o subskrypcji, aby być na bieżąco z najnowszymi treściami na tym kanale. Twoje wsparcie naprawdę napędza mnie do tworzenia jeszcze lepszych filmów dla Ciebie. Do usłyszenia w kolejnym materiale.